Właśnie fama, fama, fama. Wesoły obraz pozłacany słońcem w ramach.
Ktoś kiedyś powiedział o niej, że umrze, gdy zabraknie jej krytyków. Sądząc zatem po tegorocznych opiniach, fama powróci do nas za rok. Tegoroczna zakończyła się w nocy z 29 na 30 lipca koncertem finałowym w Amfiteatrze.
Twoje córy gryzą pazury, gdy twoje żony piłują szpony. Twoi rodzice trwonią krwawice, mierzwią na głowie swoje sitowie, twoi synowie.
Tradycyjnie ze sceny przy ulicy Matejki jury Famy ogłosiło swój werdykt.
Trójząb Neptuna, nagrodę główną Famy, przyznawaną za najdonioślejsze wydarzenie artystyczne, w tym roku fundowaną przez ZAiKS w wysokości 6 tysięcy złotych, ex aequo dla twórców widowiska Dotlenienie Montaż za twórczą adaptację, taką, że stała się prawdziwym przeżyciem pokoleniowym, oraz dla warsztatu studentów szkół artystycznych ASP w Poznaniu za spektakl Konferencja Ptaków.
Studenci z Poznania posłużyli się znanym, choć rzadko stosowanym na scenach zabiegiem. Tu scena stała się widownią, a widownia sceną. Tegoroczna fama potwierdziła niesłabnącą rolę jazzu w kulturze studenckiej, czego dowodem jest specjalne wyróżnienie przyznane koncertowi Afro Blue. Program przygotowali uczestnicy warsztatów pod kierunkiem Włodka Pawlika i Ryszarda Borowskiego. Koncertu jazzowego w wykonaniu studentów mieli okazję wysłuchać mieszkańcy i wczasowicze, którzy 28 lipca odwiedzili muszlę koncertową.
Gdy przyszła Ula słuchać moich płyt, nie wpuściłem jej, bo było mi wstyd. Moja płytoteka, masz szczerbaty zgryz? Co to za bałagan jest? Co to za syf?
Finałowy koncert Famy rejestrowała w całości tylko telewizja Słowianin. Już dziś zapraszamy Państwa do jego obejrzenia. Część za tydzień we wtorek 8 sierpnia.
C'est la vie, cały twój Paryż z pocztówek i mgły. C'est la vie, wymyślony. C'est la vie, ciebie obchodzi, przejmujesz się tym.